Dzień dobry, witam Was dzisiaj na Kubaniu i tym razem jadę bitwę o wygraną z pięćdziesięcioprocentowym udziałem, więc nie będzie trudno zrobić tych pięćdziesięciu procent, bo to się dostaje praktycznie za samą jazdę po mapie, ale trzeba bitwę wygrać i tu już będzie trochę gorzej, jeśli nie będzie w drużynie wystarczającej ilości ogarniętych graczy, no to będzie kłopot. Mam nadzieję, że to się uda zrobić, a jadę na początku na punkt A, który właśnie zaczynamy tracić. Wjechał tam lekki czołg, jest jeszcze kilka podświetleń przed punktem A. No i jest M osiemnaście. Zatrzymane, ściągnięta gąsienica, teraz będzie musiał się kolega tutaj na, naprawiać, a drużynowi mają szansę na rozwalenie tej osiemnastki. Wynurzył się tam jeszcze M cztery A trzy. Za osiemnastkę dostałem asystę, za M cztery też dostałem asystę, a drużynowi, którzy tam na punkcie, obaj się naprawiają. Podjadę sobie do nich, będę im próbował pomóc. Jakieś to punkty są, nie było fragów. No to chociaż w ten sposób coś zarobię. Przy wyjeździe tu między tymi skałkami stoi ciężki czołg, po lewej stronie nad jeziorem jest drugi ciężki czołg, no i z respa też wyjeżdżają przeciwnicy. Po prawej stronie przy punkcie B jest ich dwóch. I jeszcze jeden gdzieś tam po drodze jest ustawiony. Trochę tych przeciwników tu jest, a ja się zajmuję Panterą D. Do mnie ustawiona boka, bokiem, więc nie będzie problemu, żeby ją zniszczyć. No i teraz mam y, przed sobą przy wyjeździe tego ciężara, a na górce stoi Tygrys E. Ten nad jeziorem czołg. Nie mam na niego przestrzału, coś tam się pokazuje zielonego, ale to jest bardzo małe. Nie widzę, zasłania mi to drzewo. Teraz dopiero kiedy drzewo się przewróciło, udało się w tygrysa wsadzić krytyka. No muszę uważać na ten ciężar tu przy mnie, co on będzie robił. Podświetlenie na nasz hornie, który jest na respie. Trochę mnie tutaj zatrzymał, ale teraz już przepycham wrak i zniszczyłem M sześć A jeden. Jest tu jeszcze jeden ciężar, a strzela do mnie właśnie ten tygrys, który stoi sobie przy jeziorze. Tylko trafienie, odbity kolejny jego strzał i tygrys się schował.
No zjeżdżam stąd, bo takie stanie na górce to nie jest dobry pomysł. Tygrys jeszcze raz do mnie strzelił. Przeniósł pocisk nad moim czołgiem. Jest na przeładowaniu i ustawiony w tej chwili do mnie prawie bokiem, ale na tyle pokazał bok, że ten na hita udało się go rozwalić. Teraz od strony jeziora będziemy objeżdżać te czołgi, które się pchają w stronę przejazdu na punkt A. Zniszczone M, yy, T jeden E jeden. No i tutaj stoi jeszcze M cztery. W tym momencie chciałem jechać w stronę punktu B, żeby go tam powalczyć o niego, no ale pokazały się pojazdy na respie, więc muszę zmienić decyzję, dlatego że jadąc na B pokazałbym im bok i mogłoby to się bardzo źle skończyć. Tutaj te przestrzały na tej mapie są bardzo długie. Wyjechało M cztery. Są następne podświetlenie. Mi włączył się kapuś. Teraz jestem podświetlony. Wszyscy widzą, że tutaj sobie stoję. Do mnie wyjeżdża ciężki czołg M sześć A jeden. No i przyfrunął, przyleciał F cztery U. Z rakiet skończył wycieczkę Tigerem. Osiem zrobionych fragów to jest całkiem przyjemnie, chociaż mogłoby być dużo więcej. Gdyby nie ten samolot, to by się tam jeszcze dało powalczyć, ale nie ma co narzekać. Trzeba grać dalej. Mamy przejęty jeden punkt i zaraz go będziemy tracić od strony punktu B do naszego kapa jedzie dwóch czerwonych, z respa jeszcze kilku. Tam został jeden nasz gracz, który za chwilę zginie. Sam naprzeciwko mm, trzem nie będzie miał tam łatwo, tak jak mówiłem. Nie udało mu się, zginął, a na nasz y, punkt wjechał lekki czołg. Tutaj jest M cztery A jeden. Czekam na przeładowanie. Następne M cztery.
Pokazał bok wieży, więc skorzystałem z tego. Po mojej prawej stronie stoi ciężki czołg, ten, który był na punkcie B. Trochę mnie tutaj przytrzymał. Nie wiem, czy on będzie miał przestrzał na mnie, kiedy będę wjeżdżał na punkt. Ryzykuję. Jeszcze tylko rzut okiem, czy go nie widać. Wjeżdżam na punkt, obracam działo i wykańczam przeciwnika M osiemnaście. I jest tutaj ten ciężar, to jest I S jeden. W momencie strzału w wieżę I S się ruszył, nie trafiłem, za to on nie miał problemów, żeby mi skończyć Tygrysa E. Drugi czołg stracony, zrobionych dziesięć fragów, dwa punkty stracone, a w tej chwili jest niczyje. I ostatni mój czołg, Tygrys H jeden, rzuciło mnie z-, na drugim punkcie, na drugim respie. No i tutaj mam M cztery A trzy E dwa. Ten strzał tylko za trafienie, to nic dziwnego, ta płyta U M cztery jest bardzo twarda, ale kolega chyba nie zna tego czołgu i nie wie o tym, że się wycofał albo ma duże obrażenia i musi się pilnować. Tutaj mam dwóch przeciwników, M cztery A trzy, obok niego T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, M cztery zginęła, zginął też Teciak, został tylko M cztery A trzy E dwa, obok mnie bomba, ale na szczęście dla mnie słabiutka i nic, żadnych uszkodzeń mi nie zrobiła. Wykończyłem M cztery A trzy E dwa i w tym momencie chciałem jechać na punkt C, tylko że jak już mówiłem parę razy, punkt, nie lubię tam jeździć na ten punkt, dlatego że to jest gra zamknięta potem, a że drużynowy jest, y, też niedaleko tego punktu, to zostawiłem jemu tego kapa, a sam jadę na środek mapy na punkt B. Drużynowi przyjmują punkt A, więc jest jeszcze szansa na wygraną. Ja mam czternaście bombowców do użycia, trzynaście fragów. Pelotka niestety nie ma prze-, podświetlenia na niej.
A trzeba punkt zacząć przyjmować. Pokazał się jeszcze M sześć A jeden. Łapie jakąkolwiek osłonę z tego wzniesienia przede mną. Znalezione, znalezione podświetlenie i M sześć rozwalona. Zrobiony czternasty frag i piętnasty użycie bombowca. Jest do użytku atomówka, tylko nie ma miejsca na niebie. Wjeżdżam na kapa. Punkt A jest przejęty, jest przejęty punkt C. My tutaj przejmujemy punkt B, ale punkt A za chwilę będziemy tracić prawdopodobnie. Jest tam dwóch przeciwników i tylko jeden nasz gracz. Na mnie, na punkt B poleciała artyleria, dlatego zjeżdżam z punktu, staję sobie za osłoną z tej skałki i no niech drużynowy sobie przejmie, jeżeli zginie, to będę mógł przejmować dalej, a ja muszę dbać o swój czołg, bo to jest ostatnia moja maszyna. Z palcem na dziewiątce czekam na miejsce na mapie i niestety spóźniłem się, gajdziny dały bombowca komu innemu, więc już nie będzie szansy na następny wylot. Nie czekam, jadę dalej, przynajmniej zrobię sobie jeszcze kilka fragów. Na górce przy punkcie A, na punkcie A stoi Pantera D. No, kolega wycofał, pokazał bok, Pantera zniszczona, przejmowanie punktu zatrzymane. Przede mną jest tutaj T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, dalej przy punkcie A jest jeszcze ciężar. Nie chcę stracić yy, tygrysa, więc ostrożnie wyjeżdżam, patrzę, co robi T trzydzieści cztery. Obrócił wieżę i zginął. Pasek zaraz spadnie, bitwa się skończy. I jeszcze tylko podświetlenie na K W, ale ten strzał już jest po czasie i oczywiście zaliczony nie będzie. A mam zrobionych szesnaście fragów i po takiej bitwie tylko jeden żółty medal. Nie ma co narzekać, jest jak jest. A z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!